Proszę o odpowiedź. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Pan poseł Antoni Błądek, Prawo i Sprawiedliwość.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Pani Minister. O świadczenie pielęgnacyjne może się ubiegać matka lub ojciec, albo też opiekun faktyczny dziecka. Przy ustalaniu prawa do świadczenia uwzględnia się łącznie dochód rodziny osoby sprawującej opiekę oraz dochód rodziny osoby wymagającej opieki. Osoba spełniająca kryterium dochodowe może utracić świadczenie na cały rok w sytuacji na przykład otrzymania nagrody jubileuszowej przyznawanej raz na 5 lat. Przekroczenie tego kryterium skutkuje pozbawienie tego prawa na cały rok. I tak praktycznie bardziej by się opłacałoby się zrezygnować z tej nagrody, bo poniósłby wtedy mniejszą stratę, ale zrezygnować z wynagrodzenia nie można, ponieważ przepisy na to nie pozwalają. Moje pytanie jest takie, czy nie można by uwzględnić takiej sytuacji okolicznościowych jak nagroda jubileuszowa, która by nie wchodziła do kryterium dochodowego? Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pani poseł.